I co, zatankowałeś?
Tak, zatankowane, ale dalej klekocze to jak diesel na premium paliwie.
No bo to diesel. To musi klekotać.
Trzeba będzie wygłuszyć to tutaj wszystko, tutaj. Bo deskę rozdzielczą zdjąć jakąś grubym czymś to pooklejać. Ja nie mogę słuchać tego wstrętnego dźwięku.
No to po co kupowałeś diesla?
No bo nie wszystkie, bo V6 Vito na przykład było cichsze, tak bardziej aksamitnie chodziło.
No ale jeździłeś przecież tym Fordem i widziałeś, słyszałeś, jak brzmi.
No ale byłem zagłuszony zauroczeniem.
No to chyba, że tak.
<laughs>
Czyli jednak do końca nie jest tak idealnie i cudownie.
Tak. No wydech. A i w ogóle w międzyczasie przemyślałem, jak to zrobić fajne zabezpieczenie, żeby DPF-a nie ukradli. Bo to z diesli kradną, to jest wart chyba z 1000 zł DPF z katalizatorem. I wymyśliłem coś takiego, że zrobię tutaj 3-calowy wydech ze stali nierdzewnej przyspawany do DPF-a. I bo nierdzewki się nie utnie tym takim naszym zarąbistym przyrządem.
Mhm. Już widzę, że znasz wszystkie przyrządy.
Tak, takie zabezpieczenie, a drugie zabezpieczenie to gleba. Co o tym sądzisz, żeby go zglebić?
No, gleba do busa, no słuchaj, Coobcio, no lepszego pomysłu nie mogłeś wymyślić.
No kurde, wiesz, jak łatwo będzie tam coś wrzucić do tego bagażnika, nie trzeba będzie tak wysoko podnosić tego na klapę, wrzucać, tylko...
No to zobaczymy, jak trochę pojeździsz.
No a motorkiem wjedź sobie na przykład na taką niską klapę.
Ty już samymi motorkami go obniżysz. Weź to pod uwagę.
Ja tam motorek waży 200 kg, taka Yamaszka, to ile go tam nic go nie obniży, ale to chodzi, żeby był niski w momencie wjeżdżania Yamaszką.
To już musisz sam sobie to przemyśleć.
Dobra, zaraz jesteśmy po felgi. Ciekawe, jak tu zaktualizować mapkę. Człuchowska.
Chodź, chodź, no Coobcio, chodź, no krzyczę ci, chodź. Jezu, co za człowiek. Ale zakupy zrobiłeś.
Zakupy u kuriera. 7,5 cala na 18. Ciekaw jestem, jaka waga tego będzie. A to jest tam bandyci.
Z jakiego sklepu ukradli wózek?
To serio? A, tego nie wiem.
<laughs> Zaklejony tym taśmą.
Myślałem, że fele z jakiego sklepu.
<laughs> Nie, nie.
To na Aliksie dorwałem. I chyba będę bardzo zadowolony.
Oh no.
A kluczyk jest w stacyjce.
Oh no. Otwieraj.
Ciach, guziczka.
Uuu.
O Jezu, jeszcze miejscowego, a my tak kładliśmy po mieście, to żeśmy jeszcze nie wyjęli silnika naszego...
<laughs> Zapomniałeś o tym.
No, do naszego ściśle tajnego projektu.
<laughs> Dobra, nikt nie widział.
Otwieramy jedno, że zobaczyć w domu, w garażu.
Nie, pakuj.
Oj!
Tak. Raz.
RC Design!
Dwa.
Ciężkie będą, ale mocne będą. One mają ile tam, ponad tonę tego. Gdzieś tam udźwigu. Będę musiał oddać wózeczek zaraz do sklepu z powrotem. Taka ona fajna, będzie się podobała?
To leć. Nie. Ale dobra, już się kupiłeś, to co?
Mhm.
<laughs> Patrz.
Jakoś...
Ugh. Nie miałam siły, sorry.
Zobacz, kochanie, jaką nam piękną drogę zrobili, żeby można było na osiemnastkach jeździć pod garażem.
No, 2 dni będzie dobrze, później będzie znowu to samo.
Po zimie może być trochę gorzej, ale dlaczego 2 dni? A, bo deszcz spadnie i się wszystko rozpuści, to spłynie, a to się wtedy wyrówna, wyszpachluje.
No, ale pięknie.
Kurde, wszystkie jedzie się jak po autostradzie normalnie. Zobacz, jedziemy tutaj 25 km na godzinę, wrzucam na luz i...
No, widzę, widzę, pięknie.
Miodzie.
O, o, bo.
Jeb. No, sklepownik tutaj mi przysłał kumhaki uniwersalne. Ja to oczywiście zboczeniec jestem, nie byłbym sobą, męczyłem ich z 2 dni, wszystkich wagi mi podawali. Te opony, <laughs> wiem, no pojebany jestem do busa. 8,65 kg kumo takie. Jaki to jest model? Solar 4S. No i uniwersalna opona, żeby się nie pierdolić. Jak to tam? Powinna być odrobinkę niższa od... No, wyszła, że jest wyższa, ale ona powinna być troszeczkę niższa, bo ten samochód ma tak strasznie długie biegi i tak go to zamula, że wymyśliłem sobie, że opony 5% niższe niż fabrykę mu dam, bo to powinno być 225 50. No ale niech odzyska jeszcze trochę mocy, mimo że to po Krzysia chipie ma 180, ale więcej jadu trzeba mu dopierdolić. Do renowacji na złożenie takie. Waga ich 14, 14 plus 8,5 to jest 22,5. Więc bus powinien zapierdalać i fajnie wyglądać i jeszcze lepiej się prowadzić. W ogóle jest taki pomysł z Dalerem, żeby wsadzić tutaj takie zawieszenie Bilsteina B14 chyba? Niech się prowadzi i na zakręt śmierci go, kurwa. Poskładane, pięknie jest. Opony kierunkowe. Zaraz zobaczymy, jak to na wozie będzie wyglądało. A jeszcze dokładną średnicę zmierzymy. No, Rafcio, dajesz. Tada. O kurwa, jak to się trzyma. To jest 2, 2, 5, 215, kurde. To miało być niby niższe, a są takie same. O co tu chodzi? Tak. Teraz sprawdzimy stan klocków. O, fajnie, klocki są jak nowe. Bardzo dobrze. Tarcze są jak nowe prawie. Klocki z 3/4. Średnicy zmierzymy tych tarczów. 15 to było. Fele są, a drzwi pogiętych kupcie nie wymienił, kurde. To frajer jeden, no. No i tak to się prezentuje. Maszyna z ładniejszej strony. Jeszcze glebę mu hak. Elegancko. 2, 2, 5, 4, 5, 18. Dostawczak będzie fajny. Zderzak pomalować, intercooler zmienić. Tam, no, jedną rzecz jeszcze, no i troszkę wnętrzem się jego zająć.
Z wnętrza, z zewnętrza. Wycieraczka została, osłony na to, żeby zasłonić te pogryzienia wszystkie. I dywaniki do środka. Ale to nie dziś. Dzisiaj jest dzień Forda. Czwartek, diesel tani na Shellu. 155 tysięcy przebiegu ma. Skurczybyk, co o tym sądzisz?
Fantastycznie.
Kolega taki, co częściej od Mazdy handluje, powiedział, że takiego matko jako lawetkę, transitka takiego z tym silnikiem 2.2 Puma. I mówi, że 570 tysięcy kilometrów mu fura wytrzymała, po czym pierdolno wtrysk paliwa, rozjebało tłok, trzeba było zrobić gruby remont. I turbo trzeba było przy okazji zremontować, no ale chłopak miał 125 koni. Tutaj jak jest 180 koni, to 600 tysięcy chyba to nie wytrzyma. Co? Co tam?
Ile?
600 tysięcy on wytrzyma?
Nie wytrzyma.
Masz rację. Nasz brudasek! Kochanie, co tu się dzieje? Odłyżwiamy naszego brudaska, dzień dobroci dla niego robimy.
Trzeba zrobić trochę sprzątankę, zobacz, jak on wygląda.
No to świeżo po zakupie nic nie było myte szorowane.
Zobacz na fotele, jakie są usrane.
O kurde. To tym piorącym odkurzaczem zrobimy. I tutaj, i w ogóle. Ale mam dzisiaj dla niego niespodzianek. Ty widziałaś jakie? Chodź ci pokażę.
No to mów. Przynieś.
O Jezu, show me. Patrz, Basiu. A, jak ładnie odkurzysz <laughs> i ogarniesz wnętrze.
Ja ładnie odkurzę, tak?
Takie coś z eBaya ogarnąłem.
Na mojej głowie.
Taka gumka, że kładzie się tą gumkę tutaj na podłogę i będzie pięknie, ślicznie, ultra zajebiście.
No połóż się na taką podłogę.
No nie no, chamy go troszkę. Ja tam sobie wydeszek poskręcam w Silver Foxie. A tutaj tranzicik dostanie gumkę. O kurde, plus 2 kg. Dobrze, że jest chip zrobiony. No koła go troszkę tam. No nie.
Do rana może się wyrobię sama.
Do białego rana. No ja ci pomogę. Ja później do bagażnika wejdę, takie coś może.
Z tobą to do jutra nie damy rady.
Zobacz, takie coś kotek jeszcze mam. Że się na nadkola wsadza, nie wiem, widziałaś coś takiego, żeby kurde zakryć te pobicia.
A ty widziałeś, jak tam ten bagażnik wygląda, ile tam jest sprzątania?
O kurde, nie. To muszę z twojej strony zobaczyć. No silniki tam ostatnio woziłem, to tak nie było źle. Jeszcze coś do niego mam. Że motorek wozić, takie mocowanko. A to chuj. No i tam jeszcze coś tu było między fotelami, takie co chciałem wsadzić. Gdzieś to położyłaś, skarbie?
Nie. Ja nic tu nie mam.
Nie masz nic, szukam. O, Basia już odkurza. Nie, coś tam mi brakuje, jeszcze jednej części. Coś pikseloza. O. Moja kota z pędzla wchodzi. Pędzlarko moja. Jak tam się robi, Barbarko? Wygodny wóz?
Fantastycznie. O, oczywiście, nie.
Ja tu mam ściereczkę, będę zaraz ściereczką pocierał troszkę, tylko sobie ją zwilżę.
Ty.
Powoli zaczyna to wyglądać. Gałę muszę opierdolić. Skórę w gale. No jak to tam, kochanie?
Pomału.
Zaraz kładziemy włoską robotę.
Dobra. O kurde.
Nie będzie pasować, już to widzę.
O Jezu, ja myślę, że to jest jedna część, a to jest wiele części. Kurde, co za ten...
No to takie samo, co mogłeś kupić u nas.
Perfect fit. No tak, ale tam we Włoszech znalazłem jeszcze inny wzór.
O matko. I czym to się różni?
Nie wiem.
Pewnie niczym.
Jakieś mietki są. Jeszcze się okaże, że na to się złącza. Ciekawe jestem, która jest strona która.
Testuj.
Perfect fit. O. O kurde, jak ładnie dopasowało. A, bo to i też w to wchodzi. Ładne. <laughs> Dziękuję ty.
Co się cieszysz?
Jakieś dziurki są do zaczepienia o coś?
Ty sam jesteś dziurka.
I w tę dziurkę, nie?
Nie w tę dziurkę.
To jest perfect fit.
Coś średnio to pasuje.
Idealnie. I tu jest tak, tak. To też.
No i takie brzydkie, takie szare.
No ładniejsze, no czarne musi być wszystko zawsze w samochodzie. Do czego się nie dotkniesz, zawsze jest upierdzielone w smarach, w olejach. Jak będzie jakiś inny kolor niż szare czy czarne, no to...
Dobrze, dobrze. Gumowe muszą być na zimę.
No i kurde. Po prostu od razu wygląda elegancko.
Nie, najgorsze jeszcze fotele przed nami.
A co z nimi?
No zobacz swój fotel kierowcy dzisiaj.
A nie widzę, czekaj, zaraz patrzę.
No to musisz podejść do mnie.
Ach.
Wygląda, jakby ktoś się zesrał.
Tu chyba jakaś plamka taka jest.
No, mówię, że widać, jakby ktoś się zesrał.
No i co?
Ja już go odkurzyłam.
Skórę tylko tu wytrę i kurde. Masz kawał dobrej roboty.
No nie no, tutaj nic prawie nie jest zrobione, jest tylko z największego gówna starte.
No, zawsze dobre i to, pod guziczkiem jeszcze widzę troszkę.
To jeszcze masz ze 2 dni roboty.
<laughs>
Żeby było ładnie.
No ale...
Dobra, nie gadamy, tylko działamy.
Pracujemy. Dawaj, jedziesz.
Uciekaj.
Jedziesz.
Uciekaj.
<laughs> HKS.
Sio.
Co to za chemię używamy? A ty jedziesz, mała. Zamykał, idzie coś? Z odkurzacza żadnego idzie, o kurde. Francuska robota. A, to była ta kupa. To ptak jakiś wleciał i nasrał, jak to do.
No teraz będzie.
Zsi, mała zsi. Raz przy raz. Czok, czok, czok. <laughs> Jaka dokładność, jakie skupienie na Basi pyszczku. Tak miło mi, że będzie nowa wycieraczki. Moja Barbarka tam ssie. Ja tu z wycieraczką walczę. O kurde, jednorącz. A i to jeszcze lewą łapką. Ta. Psik. I w tę dziurę. <laughs> Jak zawsze pan mechanik najwięcej się pierdoli z wycieraczką. Taką rzecz odkryłem, że mogę sobie wycieraczkę ustawić jak chcę. <laughs> Kurde. To jakiś komputer później to jakoś wyrówna. Nie wiem, o cholerę to chodzi.
Co my tu mamy? Stojak motocyklowy na przednie koło. Na przednie kole jeszcze nie umiem jeździć, nawet na tylnym się dobrze nie nauczyłem. Hop. O. A kurwa, słyszę tu ładne rzeczy. No to akurat to jest prezent dla Fordzika, ale chyba bardziej dla skuterka terenowego, krosóweczki. Albo R1. Ja też to... O kurwa, jaka ciężka blacha. Takie coś. Śruby. No, takie coś ma być. Trzy śrubki od przodu idą do tego. I to fajne, że przestawne. Szyna na oponę. Śruby w jakości niezwykle rzadko spotykanej, 4,8. 5,8 myślałem, że są takie najmniej męskie, a to coś to przebija. Kurde, mocny ten bzyczek elektryczek, aż się rura się pogięła, a nie wpływa. No jest. Robotę lekko spierdoliłem, bo ta dziura w tym musi wejść w to, czyli muszę to rozkręcić. O. Wnętrze wstępnie ogarnięte, zaraz je pokażę. A tu trzeba ten pierdolnik jeszcze ogarnąć. Oto. Rysa na rysie. Co?
Mówię, środek to trzeba zrobić cały.
No to tak chcę założyć kutaski, osłonki.
Coobcio.
Łapiemy cycusia!
Dalej.
<laughs> Dobra, to już nie dziś, bo trzeba całą tą wykładzinę zdjąć, wyczyścić, pod spodem wyczyścić. No, będą takie ochraniacze będą. Dykty. Kurwa. Brzydkie to.